Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Bohaterem kolejnego filmu z cyklu Nokaut na dziś będzie wielki Lennox Lewis. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Brytyjczyk niespodziewanie stracił tytuł mistrza świata W B C w wadze ciężkiej i musiał odbudowywać swoją pozycję w królewskiej kategorii. W jednym z pojedynków na przetarcie zmierzył się z Justinem Fortunem, którego w spektakularnym stylu znokautował. Lennox Lewis rozpoczynał zawodową karierę jako mistrz olimpijski z Seulu z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. W pamiętnym, do dziś budzącym kontrowersje finale pokonał Riddicka Bowe. I to właśnie Bowe miał być rywalem Lewisa w jego pierwszej walce o Mistrzostwo Świata. Amerykanin został niekwestionowanym czempionem po triumfie nad Evanderem Holyfieldem, z kolei Lennox, nokautując Razora Ruddocka, stał się obowiązkowym pretendentem federacji W B C. Burzliwe negocjacje nie przyniosły jednak efektu, a wszystko zakończyło się słynną konferencją, podczas której Big Daddy Bowe ostentacyjnie wyrzucił pas W B C do kosza na śmieci. Po tym wydarzeniu federacja swoim nowym mistrzem wagi ciężkiej ogłosiła Lennoxa Lewisa. Zdobytego bez walki tytułu Brytyjczyk bronił trzykrotnie, pokonując Tony'ego Tuckera, Franka Bruno i Phila Jacksona. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Lewis sensacyjnie stracił jednak pas. Już w drugiej rundzie znokautował go Oliver McCall. Po tej klęsce celem dla Lennoxa naturalnie stało się doprowadzenie do rewanżu i odzyskanie tytułu. Najpierw Brytyjczyk musiał jednak odbudować się w starciach ze słabszymi rywalami. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku pokonał przed czasem Lionela Butlera, a dwa miesiące później jego przeciwnikiem miał być Justin Fortune. Pochodzący z Australii Fortune w dniu walki z Lewisem legitymował się rekordem jedenaście zwycięstw, dwie porażki i jeden remis. Nie miał na rozkładzie żadnych znanych rywali, obie przegrane zanotował natomiast przed czasem i również w starciu z byłym mistrzem świata wróżono mu porażkę przez nokaut. Uderzała dysproporcja w warunkach fizycznych. Fortune mierzył zaledwie sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, był zatem od Lennoxa ponad dwadzieścia centymetrów niższy.
How good is Lewis going to look here? He's expected to get this job done in comprehensive fashion.
Pomimo roli absolutnego underdoga, Justin Fortune nie zamierzał poddawać się bez walki. W pierwszej rundzie zanotował nawet kilka udanych akcji ofensywnych, Lewis z kolei wszedł w pojedynek aż nazbyt spokojnie.
Work for him, which he can do by keeping very low.
Well, Fortune going for broke.
Just measure him, but like he tried there, he was a little bit short with that right hand, but if he can measure him with a jab, he can land with the right.
If he wins in double quick time, they'll say, well, he should have done anyway. If he doesn't, the critics will have a go at him. A good body punch there from Fortune. Just lost his balance more than anything, Lewis.
W drugiej i trzeciej odsłonie Lennox Lewis boksował już nieco lepiej i trafił rywala kilkoma mocnymi ciosami, choć odważny Australijczyk nadal miał swoje pojedyncze momenty.
But he's got everything to gain and Not much to lose.
So he's pretty quick at getting in.
Nick under the right eye of Fortune. Emanuel Steward was saying that when he inherited Lewis, he was fighting to only about forty percent of his potential. Now he reckons he's up to about sixty percent. But Fortune having another success there with his left hook. Oh, that's better from Lewis. The right hand, almost for the first time.
Yes, that's what he needs to get. He needs to get the measure, Lewis, and he can do it with the left jab, and then that right hand will come into play.
Just stung into a bit of action, Lewis. It was about time he upped the gear and maybe just taught the Australian a bit more respect. The right uppercut was a great shot from Lewis.
Lewis used the uppercut well, and that's a shot he's got to use with a small man.
That cut a bit worse by the right eye of Fortune. He's caught again. Lewis is starting to have significantly more success in terms of getting through with his own punches now. Oh, damaging looking right to the body from Lewis.
I think we can see some of the good work from Lewis. There's that long right hand. Just measured him with the jab and got the right hand on. And he's starting to, he's starting to connect with, with good punches.
Lewis has to be careful. Oh, the right hand. He loves those shots. Oh, right hand counter from Lewis. He covered up well. He took those punches from Fortune on the gloves.
Yes, he's covering up well and come back with good counters, good round for Lewis.
Od początku czwartej rundy Lewis wziął się wreszcie do roboty.
Very, very heavy in his praise of Lewis. He says that not even a Tyson or a Bowe would live with the new Lennox Lewis for eight or ten rounds. So far, Fortune, though, has managed into the fourth. Lewis here, maybe he's been told by the corner to go out and get the job done now. Oh, right uppercut was a great shot. Fortune took it well and came back with a terrific left hook of his own.
He certainly did. He said he wasn't, he hadn't come here to lie down, and he's proved that already. He's took some tremendous shots from Lewis.
Kibice zgromadzeni w hali The Point w Dublinie mieli za chwilę zobaczyć bardzo efektowny nokaut.
As he's caught with another right hand. Lewis is wearing him down, you feel, bit by bit, stage by stage, breaking the spirit and resistance. And there's a lot of it. Uh, Fortune is caught here and in terrible trouble, and it stopped. Oh, it stopped. Even before he hit the floor, Roy Francis had decided that that was enough. In round four, a series of punches, a cluster, classy uppercuts, and Lennox Lewis, I think, looked for business there.
He certainly did. He looked very fast. That was a tremendous finish. Three right uppercuts, all rocked ahead of Fortune by, and I think the referee was did the right thing calling it off there. They were very hurtful punches.
Here's how he did it.
Yes, the perfect shot for a man of that size. And watch three of them really winds them up. And he goes over with the last one. They were very good punches.
Takie akcje ogląda się niezwykle rzadko. Lennox Lewis znokautował Justina Fortuna trzema z rzędu prawymi podbródkowymi. Szczególnie powtórki dobrze pokazują, jak potężne były to ciosy. Już pierwszy bardzo mocno wstrząsnął Australijczykiem, a dwa kolejne dopełniły tylko dzieła zniszczenia. Sędzia przerwał walkę jeszcze zanim Fortune zdążył runąć na deski, bo widział w jego oczach, że jest już znokautowany. To była bardzo dobra decyzja arbitra. Kolejne ciosy mogłyby odebrać pokonanemu pięściarzowi sporo zdrowia.
Yeah, definitely. I seen every time he got hurt, I would just throw the uppercut, and he was really open for the uppercut. So I was trying to launch into some uppercuts. But like I said, he was pretty tough. I was just about gonna come out on the left hook, and the referee.
Justin Fortune wielkiej kariery rzecz jasna nie zrobił i ostatecznie ze zmiennym szczęściem boksował do dwa tysiące pierwszego roku, gdy zawiesił rękawice na kołku. Wrócił jeszcze na jeden pojedynek osiem lat później, ale został w nim znokautowany w pierwszej rundzie. Łącznie w karierze poniósł dziewięć porażek i wszystkie przed czasem, co potwierdza, że szczęka nigdy nie była jego mocną stroną. Pomimo niezbyt udanej przygody zawodniczej można jednak powiedzieć, że Justin Fortune osiągnął w boksie sukces. Otworzył bowiem w Hollywood bardzo dobrze prosperujące centrum treningowe. Obecnie Fortune po raz kolejny blisko współpracuje z Mannym Pacquiao, który przygotowuje się do sierpniowej hitowej walki z Errolem Spencem Juniorem. Australijczyk jest trenerem odpowiedzialnym za siłę i kondycję Pacmana. Dla Lennoxa Lewisa z kolei po starciu z Fortunem przyszedł już czas na poważniejsze wyzwania. Brytyjczyk najpierw pokonał przed czasem Tommy'ego Morrisona, który jednak najlepsze lata miał już wówczas za sobą. Następnie w niezwykle zażartym, wyrównanym pojedynku wypunktował natomiast większościową decyzją sędziów Raya Mercera i to otworzyło mu drzwi do kolejnej walki o Mistrzostwo Świata. Do rewanżu z Oliverem McCallem doszło w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i Lewis odzyskał w nim pas W B C w niezwykłych okolicznościach. Kompletnie rozbity psychicznie McCall w zasadzie odmówił podjęcia walki, spacerując po ringu i płacząc, co skończyło się oczywiście jego zastopowaniem przez sędziego. W ten sposób rozpoczęło się ponowne panowanie jednego z najwybitniejszych czempionów w historii wagi ciężkiej, panowanie przerwane tylko na kilka miesięcy przez Hasima Rahmana.
Breaking the spirit and resistance, and there's a lot of it. Uh, Fortune is caught here and in terrible trouble, and it stopped. Oh, it stopped. Even before he hit the floor, Roy Francis had decided that that was enough. In round four, a series of punches, a cluster, classy uppercut.